Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. O której godzinie upłynie lub upłyną cztery godziny trzydzieści pięć minut od dziesiątej czterdzieści. Więc zacznijmy od zapisania godziny, od, do której będziemy doliczać ten czas. Czyli na początku dołóżmy cztery godziny. dziesięć godzin dodać cztery godziny to wychodzi nam czternasta czterdzieści, tak? I teraz jeszcze mamy dołożyć trzydzieści pięć minut, ale tu już widzimy, że trzydzieści pięć minut i czterdzieści minut to jest więcej niż godzina. To zobaczmy, ile czasu mija do pełnej godziny. Następna pełna godzina to jest piętnasta. Ile tutaj mija minut? sześćdziesiąt minut odejmuję czterdzieści minut, zostaje dwadzieścia minut. Ale my mamy dołożyć trzydzieści pięć, nie tylko dwadzieścia. Dlatego też teraz co zrobię? Od trzydziestu pięciu minut odejmę te dwadzieścia minut, które już tutaj dopisałam. Wychodzi nam piętnaście minut, czyli dopisuję kolejne piętnaście minut, wychodzi nam piętnasta piętnaście. Czyli możemy powiedzieć, że od dziesiątej czterdzieści po czterech godzinach i trzydziestu minutach będzie godzina piętnasta piętnaście. I następny przykład. trzy godziny czterdzieści dwie minuty od dwunastej pięćdziesiąt trzy. Zaczynamy od dwunastej pięćdziesiąt trzy, czyli ile musimy dołożyć godzin, czyli dokładamy trzy godziny. dwanaście dodać trzy to będzie piętnaście i jeszcze pięćdziesiąt trzy minuty, więc piętnasta pięćdziesiąt trzy. No i jeszcze należy dołożyć czterdzieści dwie minuty, ponieważ tutaj jest pięćdziesiąt trzy i czterdzieści dwie to jest więcej niż godzina, to na początek przeliczymy, ile minut mija do pełnej następnej godziny, czyli do szesnastej. sześćdziesiąt odejmuję pięćdziesiąt trzy, wychodzi mi siedem minut. Tak? I teraz co? Ponieważ już siedem minut dopisałam, to teraz od czterdziestu dwóch minut odejmuję tą siódemkę, wychodzi mi trzydzieści pięć minut, czyli jeszcze należy dołożyć trzydzieści pięć minut, więc mamy godzinę szesnastą trzydzieści pięć. Pytanie brzmiało, o której godzinie upłynie, upłyną trzy godziny czterdzieści dwie minuty, o godzinie szesnastej trzydzieści pięć. I kolejny przykład, jedna godzina i dwadzieścia siedem minut od czternastej czterdzieści pięć. Zaczynamy od zapisania godziny. Dokładamy jedną pełną godzinę, więc mamy już piętnastą czterdzieści pięć.
I mamy jeszcze dołożyć dwadzieścia siedem minut, ale dopełnijmy tutaj do pełnej godziny. Pełna następna godzina po piętnastej mamy już szesnastą. sześćdziesiąt odjąć czterdzieści pięć zostaje nam tutaj piętnaście, a my mamy dodać dwadzieścia siedem minut. Czyli co teraz zrobię? Od dwudziestu siedmiu odejmę tą piętnastkę, zostaje mi dwanaście, dwanaście minut. Więc szesnasta dodać dwanaście minut to będzie już szesnasta dwanaście, czyli możemy powiedzieć, że o szesnastej dwanaście. I ostatni przykład, trzy godziny pięćdziesiąt pięć minut od szesnastej, szóstej pięć, piętnaście. Więc mamy szóstą piętnaście, dokładamy trzy godziny, to już będzie sześć plus trzy to jest dziewięć, więc mamy dziewiątą piętnaście. Teraz do pełnej godziny doliczamy, ile tu będzie minut do pełnej dziesiątej. sześćdziesiąt odjąć piętnaście to jest czterdzieści pięć minut, a my mamy dołożyć pięćdziesiąt pięć. To ile nam jeszcze brakuje? pięćdziesiąt pięć odjąć czterdzieści pięć, to co już dołożyliśmy, to wychodzi dziesięć minut, tak? Czyli dziesiąta dodać dziesięć minut to będzie dziesiąta dziesięć, czyli o dziesiątej dziesięć. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.